Siemano kolano, z tej strony Olivierowski i was w moim pierwszym odcinku z przeglądu modyfikacji. Zapraszam. Przepraszam, że nie ma intra i że tyle nie nagrywałem, ale miałem różne rzeczy. I dzisiaj pokażę wam coś super, co jest super rzeczą. Pamiętacie golemy? Napiszcie w komentarzach, czy pa- pamiętacie. Piszcie, wiem, że nie napisałeś. Napisz. Czekam, aż napiszesz. Dobra, myślę, że, że napisałeś. To... Boże, co ja robię? To zaczynamy i robimy tak zwanego golema, jak wiecie. I teraz macie jeszcze napisać w komentarzu, co to będzie. Znaczy nie co to będzie, tylko dawajcie łapki w górę, jak będzie co najmniej pięć łapek w górę. pięć łapek w górę to kolejny odcineczek i proszę. Mozilla, Mozilla, nie wiem jak to się mówi, ale proszę zobaczyć. I patrzcie, no, do mojego pana, którego zbudowałem. To już nie będzie fajnie, dobrze. I patrzcie. Dobra, tutaj się nie przejmujcie. Patrzcie. Takie ide... Taki domek. Super. Jak ja lubię domki. Yeah! Co to jest? Co to jest? What the? No i to. E, mam tu wiele jeszcze modyfikacji. E, poczekaj, Witcher. O, Witchera nam brakuje i jeszcze super jakiegoś łuku, ale gdzie tu łuk? O nie, nie mówcie, że to jest łuk. <gasps> Ja pierdzielę! O nie, boję się. What? Czy wy to widzieliście? What? What? Ja w siebie nie wierzę. Boom. Dobra, przepraszam, pokazałem wam dwie modyfikacje, ale nie, bo to jest połączone do tego, to to nie jest. I pium. I takie patrzcie, jak stylowo wyglądamy. Takie idziemy i na walkę! Ton, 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 on nawet. I zaraz zobaczymy, jak on może mocno bić. Tylko musimy najpierw go zabić.
<laughs> Zabijam go. To jest golem, jak wam mówiłem. I spróbujemy wam go zabić super naszym tym. I ciekawe, co z niego dropi. A potem zobaczymy, i jak może nas mocno uderzyć. Może chyba zrobię cięcie, bo mi się nie chce tak cały czas robić na odcinku, bo chyba wy się nudzicie. I chyba zrobię... Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli e, e, dwadzieścia pięć sposobów lub ile sposobów chcielibyście jak strollować kolegę w Minecrafcie. O Boże, jak... Poczekaj! Dobra. Zabijemy go. Kurczę, ile go się zabija? Ile on ma teraz? Dopiero sto trzydzieści, zabiję go za to. Dawajcie szybciej. Pla, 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 pla. Przepraszam. I buja, nieżywy już jest. No i zabiliśmy wreszcie go, już jest noc. No i jeszcze te pioruny w niego nawalają. No i dropiło to co z normalnego golema, po prostu. Musicie to dać tą fajną łapkę w górę i znowu musimy stworzyć go, tylko trochę i, i gdzie indziej. Bo chcę zobaczyć, jak wali. Chcę zobaczyć, jak wali do... Co to było? To był jakiś... Okej. I teraz zaraz będziemy musieli się włączyć na survival i zobaczymy, na ile on wali. I teraz chwila prawdy. Zosta... E, masz. A masz. Uderz. What? Co on zrobił? Co ty zrobiłeś, głupku? Au! Jak to on wali? What the hell? Nie żyje już. Au! Kurczę, musiałem go zabić, kiedy mnie zabiło. No i tak mocno wali. No może nie mocno, ale nawet jak na niego to mocno. Dobrze, to kończymy odcineczek. Lubię was, przepraszam, że tak długo nie nagrywam, ale do widzenia, do widzenia i przepraszam, że nie było intra.